Wakeleta lubię najbardziej za społeczność ludzi, których dzięki niemu poznałem. Za ludzi kosmicznie kreatywnych, inspirujących, gotowych do współpracy i wspierających w razie potrzeby.
Wakelet jest dla mnie przestrzenią rozwoju osobistego i też miejscem, gdzie spotykam ludzi, którzy mnie inspirują.
Nazywam się Agnieszka Bruska. Wakelet jest moim ulubionym narzędziem. Gromadzę w niej materiały edukacyjne i do pracy projektowej w odpowiednich kolekcjach. Mam wszystko uporządkowane i zorganizowane dzięki temu. Należę także do grupy Wakelet Polska, do grupy ludzi otwartych na wzajemną pomoc, dzielących się swoimi kolekcjami i współpracujących ze sobą. To miło być wśród ludzi nadających na tych samych falach.
Wakelet zbiera relacje, łączy ludzi i dlatego jestem w tej społeczności.
Za co lubię Wakeleta? Za to, że pomógł mi uporządkować i zgromadzić w jednym miejscu masę rzeczy. I za to, że dzięki niemu poznałam wspaniałych ludzi. Dzięki za wszystko. Pa.
Za co lubię Wakeleta? Bo ma integrację z innymi platformami i aplikacjami, bo pozwala poukładać zbiory i mieć je pod ręką, bo mogę go wykorzystać na lekcji, wystarczy mi link z materiałami, które sobie wcześniej przygotowałam, bo Spaces umożliwiają mi segregowanie kolekcji, bo aplikacja na telefon daje wolność i możliwość gromadzenia zawsze i wszędzie, bo mogę realizować projekty, współpracując nie tylko z uczniami, ale i z innymi nauczycielami, bo pozwala nawiązywać znajomości i przyjaźnie.
Cześć, mam na imię Dorota. Ambasadorką Wakeleta jestem od niedawna. Pracuję z uczniami z niepełnosprawnościami intelektualnymi w stopniu umiarkowanym i znacznym. Dla mnie i moich uczniów Wakelet to potężne narzędzie, które daje ogromne możliwości. Dla moich uczniów jest to okno na świat. Dzięki niemu mogą komunikować się z innymi osobami, tworzą wspaniałe kolekcje. Mogą pokazać, że potrafią, mogą i chcą. Dziękuję bardzo.
Za co lubię Wakeleta? Wakeleta lubię za możliwość współpracy z wieloma osobami, nie tylko z Polski, ale nawet i z całego świata. Wakeleta lubię za to, że pomógł mi uporządkować wszystkie moje materiały. Wakeleta lubię za to, że dzięki niemu poznałam mnóstwo wspaniałych osób, z którymi tworzę społeczność Wakelet Polska.
Platforma Wakelet to miejsce, w którym mogę gromadzić pomysły na wszystkie moje lekcje. A grupa Wakelet Polska to niesamowici ludzie, dzięki którym każdego dnia dostaję nowe inspiracje i pomysły na kolejne zajęcia.
Wakelet jest taką bazą, w której gromadzę materiały. Wszystko mam w jednym miejscu. Niczego nie muszę szukać. Mam w jednym miejscu filmy, zdjęcia. Zawsze sobie mogę z tego wszystkiego skorzystać. Do społeczności Wakeleta należą osoby, które nieustannie się kształcą, rozwijają. Wspaniale jest być w takim gronie i móc również rozwijać swoje zainteresowania.
Za co lubię Wakeleta? Za to, że w bardzo prosty sposób gromadzę w nim materiały, które mogę podsyłać swoim uczniom albo rodzicom. A przynależność do społeczności Wakeleta daje mi to, że nie jestem sam, mam wsparcie i mogę działać z podobnymi sobie eduwariatami.
Uwielbiam Wakeleta prywatnie i zawodowo. Prywatnie, ponieważ doceniam ten stan spokoju, kiedy wszystkie ciekawe artykuły, materiały, różnego rodzaju pomoce mogę sobie zgromadzić w jednej przestrzeni, na przykład na przysłowiowe później. A zawodowo, ponieważ jest genialną przestrzenią do tego, aby gromadzić wszystkie moje pomysły na projekty uczniowskie, począwszy od sketchnotek, czy też projektów grafik projektowanych w Canvie, ale również P D F-ów, kart pracy, różnego rodzaju innych materiałów po to, aby moi uczniowie uczyli się poprzez działanie. A w tym wszystkim Wakelet Polska to grupa nauczycieli pełnych inspiracji, chęci, gdzie nie usłyszymy, nie chce mi się, nie da się. Wręcz odwrotnie, za każdym razem, kiedy poprosimy o pomoc, uzyskujemy wsparcie i morze inspiracji.
Uwielbiam Wakeleta za to, że porządkuje moje myśli, pomysły i inspiracje w piękny i estetyczny sposób. Bardzo lubię też to, że szybko znajduję to, czego szukam. No i oczywiście kocham współpracę Wakeleta z Canvą.
Za co lubię Wakeleta? Uporządkował moją przestrzeń życiową w sposób komfortowy, szybki i wygodny.
Stworzył mi mnóstwo znajomych i przyjaciół. Otworzył na innych.
Przynależność do społeczności Wakeleta daje mi ogromne wsparcie i motywację do działań.
To jest, moc polskiej społeczności Wakeleta.
To jest moc polskiej społeczności Wakeleta.
Cześć, tu Iwona z Roztarzewa. Za co kocham Wakelet? Najlepsze w niej jest to, że moi dziewięcio-dziesięcioletni uczniowie uczą się współtworzyć klasowe kolekcje, wyrażają swoje zdanie, przekazują sobie życzenia, dodają różne materiały. Najważniejsze to, że uczą się krytycznego myślenia, przekazują swoje wrażenia, swoje zdanie, dostrzegają aspekty poznawanych rzeczy, książek czy dzieł plastycznych.
Za co lubię Wakelet? Za to, że jest bezpłatny. Za to, że jest dostępny na różnych urządzeniach. Jest uporządkowany i współpracuje z różnymi aplikacjami. Jest przyjazny współpracy, nieważne gdzie, można pracować i tworzyć wspólną kolekcję z całego świata. A społeczność Wakelet Polska wspiera, inspiruje Pomaga i motywuje. Mamy tę moc. A tak poza tym, to jeszcze społeczność Wakelet Polska organizuje fajne konkursy i ta koszulka jest nagrodą w jednym z nich.
Wakelet to fantastyczna aplikacja dostępna o każdej porze i z każdego miejsca. Kocham Wakeleta za to, że pozwala mi tworzyć estetyczne kolekcje do pracy zawodowej i życia prywatnego. Te pierwsze wykorzystuję do współpracy z nauczycielami i komunikacji z rodzicami. Niezwykle cenię sobie możliwość wygenerowywania kodów Q R i linków, dzięki którym mogę przekierowywać dokumenty do zainteresowanych stron. Lubię także w Wakelecie kody embed, dzięki którym mogę tworzyć w Genially i Canvie multimedialne prezentacje.
Społeczność Wakelet Polska to grupa niesamowitych i zaangażowanych osób. To społeczność, która bardzo pomogła mi w rozwijaniu mojej ścieżki zawodowej. To społeczność, w której znalazłam niesamowitych, dobrych, ciepłych ludzi, którzy dzielą się swoimi pomysłami, swoimi pasjami. Ja również dzięki Wakelet mogłam się, mogę się dzielić swoimi pomysłami, swoimi pasjami z innymi poprzez różne konferencje i wystąpienia. Mogę rozwijać swoją ścieżkę zawodową, mogę pracować w projektach i dokumentować te projekty, a także przebieg mojej kariery, kariery zawodowej. Cieszę się, że mogę być częścią społeczności Wakelet Polska jako ambasador i występować na różnych konferencjach z dumą prezentując markę Wakeleta wśród nauczycieli, wśród pedagogów w Polsce.